Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem troszeczkę inaczej poprowadzić ten film, czyli można powiedzieć takim głosem narracji. Stwierdziłem, że może nudne patrzenie w to, jak ktoś toczy, w pewnym czasie się nudzi, dlatego postanowiłem troszeczkę opisać to, co robię w danym momencie, czy jak ja podchodzę do danego tematu. Na załączonym obrazku, też oczywiście w podsumowaniu coś tam się więcej na ten temat dowiecie, ale jest to kawałek drewna, który przy obróbce wstępnej po prostu rozpadł się na pół. Skleiłem to klejem. Tutaj widzicie, że wypełniam ubytki. Jest to bardzo dobry sposób na to, żeby nie <laughs> lać przede wszystkim za dużo kleju tego cyjanoakrylowego w te szpary, te pęknięcia. Dwa, że później po obróbce bardzo fajnie to wygląda, chociaż w zależności kto co woli. Czasami bardziej efektowne jest takie wykończenie, gdzie idzie sam klej cyjanoakrylowy, później po wyszlifowaniu, po wypolerowaniu on jest przeźroczysty i no, też jest to dobre połączenie tego, a czasami no, jak już jest za duża to pęknięcie za duże, no to niestety najlepiej użyć właśnie trocin, czy tam urobku tego, co właśnie widzicie przy toczeniu, co spada nam na stół z klejem cyjanoakrylowym. Jest to na pewno mocniejsze i no, nie tracimy tyle tego właśnie kleju cyjanoakrylowego, nie lejemy tyle. Na początku każdy toczony materiał zaczynam obrabiać nożem do obróbki wstępnej. Mam dwa takie noże. Tak jak tutaj widzicie, bardziej zaokrąglony nóż, ten nos jest bardziej zaokrąglony, drugi nóż do obróbki wstępnej mam z takim nożem, bardziej to czoło jest proste. Czasami tak jest, że w momencie, gdy zamocujemy materiał między kłem zabierającym a tym tutaj na koniku, ten materiał nam się obrobi, czy ten kieł się nie za bardzo, ten zabierający nie za bardzo wbije i no, jest to troszeczkę uciążliwe, ponieważ obrabiany materiał zamiast kręcić się po przyłożeniu noży, to blokuje się i tutaj jak najszybciej chciałem właśnie zrobić to gniazdo, żeby zamontować obrabiany materiał właśnie w szczęki. Tu już powoli zabieram się za wybieranie materiału ze środka. Niektórzy robią tak, że po obrobieniu materiału z zewnątrz od razu go impregnują tam jakimiś olejami czy czymś innym. Ja robię to wszystko na końcu. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że czasami materiał lubi z tych szczęk wypaść i gdzieś tam nam się zblokuje przy przyłożeniu noża. O właśnie, takie przypadki się zdarzają. No i tu gdybym miał już obrobiony z zewnątrz, to byłby problem, ponieważ bardzo ciężko jest usadowić materiał w tej samej pozycji, co mieliśmy i on czasami już dostaje takiego, można powiedzieć, bicia. Ciężko jest dopasować to idealnie. Tutaj dobrym rozwiązaniem by było, znaczy tak, w tym momencie podtrzymuje mi jeszcze konik, tak, ale on utrudnia mi pracę, więc dobrze by było mieć na przykład taki ten okular, czy jakoś tak to się chyba nazywa, który podtrzymuje materiał na środku, wtedy rezygnujemy z docisku przez konika i możemy obrabiać podobnie jak to teraz widać właśnie materiał i jest to o wiele bezpieczniejsze. Jakieś tam zblokowanie noża nie wyszarpie nam materiału z szczęk. Tutaj na załączonym obrazku widzicie już w akcji inny nóż. Jest to nóż <laughs> skupiony na AliExpressie chyba, czy można powiedzieć inaczej, na polskim portalu, ale wysyłka była z Chin. Są to bardzo dobre noże, jednak powolutku widzę, że uciążliwe jest takie ciągłe zmiany ostrzy. Trzonek mam tylko jeden, tak, ale przez to, że on jest taki długi, chociaż nie jest za ciężki, to bardzo fajnie się prowadzi te noże. Tutaj widzicie, że próbowałem przez chwileczkę toczyć w odwrotną stronę. Jest to dość pomocne w momencie, gdy na przykład nie mogę obejść tokarki dookoła, to mogę sobie po prostu puścić prawe obroty. Powiedzmy, że tak jak patrzymy teraz, to prawe są w prawo, lewe w lewo. No tak będzie łatwiej to wytłumaczyć. Najczęściej używam lewych obrotów, ale staram się też właśnie korzystać jak najwięcej z prawej. Tutaj widzicie, jak podbija ten materiał nóż. Z tego względu, że no, są tam pęknięcia.
Tutaj po raz kolejny prawe obroty. Widać ten materiał, tak, gdy obrabiam, a tutaj jak mam te lewe obroty, to muszę się bardzo wychylić, przez co no, tracę dobre ujęcia, przez co no, widzicie moją głowę zamiast tego, co się dzieje. W tym projekcie było użyte bardzo dużo kleju cyjanoakrylowego. Tutaj widzicie, po raz kolejny wyszarpało mi ze szczęk materiał i im w dalszym etapie obróbki ten materiał nam się wymyka z tych szczęk, tym bardziej jest to uciążliwe. No ale jakoś sobie to radzę powolutku. Oczywiście cierpliwość i strach w oczach, ponieważ no, szkoda by było po raz kolejny zniszczyć kawałek fajnego materiału, a ostatnio miałem właśnie czarną serię, gdzie no, albo coś się rozpadało, albo coś źle sobie wymierzyłem, no i po prostu nie dokończyłem etap, albo był dokończony bardzo, bardzo ciężkimi, no, bardzo dużą ilością pracy nałożoną. Tutaj widzicie właśnie, jak staram się ułożyć jak najlepiej ten materiał w tych szczękach, żeby właśnie nie było bicia. Tutaj w tym przypadku ta tokarka ma taką możliwość, ale moje szczęki nie mają. Przy prawych obrotach czasami lubią się te szczęki wykręcać, tak? Łapie się tam jakiś luz, bo o pół obrotu się odkręcą, przez to jest bicie, a jest specjalny taki uchwyt, gdzie on właśnie mocuje te szczęki razem z tą osią tokarki, ale to jeszcze może kiedyś trzeba byłoby po prostu nowe szczęki kupić, może kiedyś się pokwapię na większe, coś będę wtedy kombinował. Do obróbki materiału na tokarce najczęściej używam właśnie tych dwóch noży do obróbki wstępnej i oczywiście noży do tych chińskich, które właśnie najczęściej widzicie z tym trzonkiem wymiennym. Tam jest nóż prosty, okrągły i taki diamentowy. Dwa rodzaje są diamentowego. Jeden jest bardziej zaokrąglony na szpicu, drugi jest taki ostry. Fajnie się to wybiera, zwłaszcza w takich głębszych elementach. No ale Trzeba wziąć pod uwagę, że <laughs> to w tym przypadku no, im głębiej się toczy, a nie mamy podparcia tego okularu, to trzeba po prostu uważać, żeby sobie no, nie zniszczyć tego materiału. No i nie zbierać zbyt dużej ilości tego materiału, delikatnie, troszeczkę więcej cierpliwości. Tutaj po raz kolejny po wypełnieniu jakichś tam jeszcze ubytków, prawe, lewe obroty kombinuję, jak nie jest lepiej. Tutaj była taka charakterystyka tego wazoniku, że powiedzmy ta pierwsza część tych ścianek idzie pod tam delikatnym kątem, zwęża się do środka, a tam jest ta buła taka, którą chciałem jeszcze w środku wytoczyć, żeby po prostu no fajnie to tak wyglądało. Nie chciałem też zrobić z tego takiego kloca. No, wszystko ma swoje uroki, trzeba po prostu na bieżąco analizować to, co się toczy, żeby no, jakoś to miało ręce i nogi i wygląd przede wszystkim, proporcje. To jest najważniejsza rzecz, proporcje, żeby to nie było taki po prostu kloc, tylko żeby to coś przedstawiało. Tu już przychodzi moment na szlifowanie. Najpierw na wiertarce taki fajny papier ścierny, bardzo to jest przydatne. Tutaj później ten no, potocznie nazywany Dremel, ale jest to z innej firmy, zakupiony gdzieś w jakimś tam sklepie spożywczym. Spisuje się, nieraz widzieliście pewnie w akcji to wszystko, przyspiesza pracę, szlifowanie ręczne, czyli papier na rękę i szlifowanie, no to czasami utrudnia, tym bardziej, że no te wewnątrz ścianki nie są do końca tak pięknie wybrane, jakby to sobie człowiek wyobrażał, więc papier ścierny bardzo to ułatwia. A jeszcze mamy, jak mamy na jakimś urządzeniu, czy typu wiertarka, szlifierka, czy cokolwiek, no to ułatwia sprawę. Tutaj mam dwa rodzaje tego papieru, jest 80 i 120, więc na początek leci 80, później 120. Tutaj załamanie wszystkich krawędzi. Nie lubię jakoś takich prostych tych krawędzi.
Ma to swój urok. No oczywiście na koniec polerka zewnętrzna. Też używam do tego szlifierki oscylacyjnej. Przyspiesza pracę, potrafi naprawdę zrobić takie lustro z materiału, że to aż jest przyjemne w dotyku. I standardowo, jeżeli chodzi o szlifowanie, szlifuję papierem 80, 120, 180, później właśnie te pady do szlifowania, zielony, czerwony, później jeszcze są papiery chyba 600, 800 pomiędzy, czy tam 400. Zakupiłem sobie różne gradacje i na końcu jest czarna ten pad do szlifowania, który podobno ma gradację papieru tysiączki. Nie robię niczego na mokro, zawsze staram się, znaczy nie tyle zawsze staram się, co poleruję właśnie na sucho. Nie chcę niepotrzebnie tego materiału nawadniać, nie chciałbym, żeby to pracowało. Tutaj już wosk pszczeli kupiony za parę złotych, no może tam może nie za parę, za 20 parę złotych. Bardzo fajny efekt, naturalny, nie ma, jest to naturalny wosk pszczeli, więc można go stosować do takich właśnie materiałów, które mają styczność ze spożywką. No i co? Widzicie sam efekt, jak to fajnie wygląda. Tu już moment, gdzie pozbywam się tego gniazda, znaczy nie gniazdo, gniazdo powiedzmy, że jest wpustowe, tutaj ten wypust, który był zamocowany materiał w szczękach, dzięki któremu no tutaj też trzeba uważać, ponieważ to jest tak zamontowane, że tu mamy docisk. Jak widzicie, że delikatne dociśnięcie blokuje ten materiał, no bo tu nie ma już jak tego złapać. Mógłbym próbować, to później oczywiście zrobiłem na drukarce 3D ten taki talerz, w którym się można zamontować, ale jeżeli no niestety materiał nie ma równych krawędzi, to ciężko jest po prostu zamontować to właśnie w tych dociskach. I tu taka sama kolejność, gradacji papierów, na koniec wosk, polerka, no i sprawa załatwiona. Kolejny element, piękny wazonik wytoczony na mojej tokarce własnoręcznie.
Pasowałoby zrobić oczywiście podsumowanie tego, co do tej pory się wydarzyło, czyli zamknięcie projektu toczenia właśnie tej oto wazy, flakonu bardziej. Waza jest bardziej, że tak powiem, szeroka. Tutaj jest flakon. Jest to element, może inaczej, źle powiedziany element. Jest to twór, który powstał po sklejeniu dwóch kawałków okrągłego klocuszka, który w trakcie toczenia rozpadł mi się. Był pęknięty. Myślałem, że uda mi się tą jakoś tam wytoczyć, później skleić troszeczkę klejem, jednak w trakcie obróbki wstępnej się rozpadł. Skleiłem go klejem wikolem do drewna albo jakimś innym, a w każdym razie do drewna. Później dziury czy szpary, pęknięcia, które jeszcze były widoczne, wypełniłem trocinami, urobkiem plus klej cyjanoakrylowy, co widać właśnie na załączonym obrazku tutaj, przepraszam, palec rozciąłem. Tutaj w tych miejscach, gdzie no, widać ewidentnie jakieś wypełnienie, to jest właśnie trociny, urobek plus klej cyjanoakrylowy. No i co jeszcze bym chciał powiedzieć? Miałem troszeczkę trudny orzech do zgryzienia z tego względu, że okazało się mimo wszystko moje noże do toczenia, a mowa tu właśnie o tych nożach, okazało się, że są noże, nie do końca noże są za krótkie, aczkolwiek muszę popracować nad podtrzymką, z tego względu, że co widzieliście na filmie, tocząc w środku tutaj, no to jest jakieś powiedzmy 15 cm w głąb. Tam już nóż głęboko nie miał podparcia, wielokrotnie po prostu dostałem w zęby, można powiedzieć potocznie. Ale ze względu na to, że moja technika toczenia jest taka, że mam nóż oparty na podtrzymce, a ręka jest zawsze tutaj, to dostaję ręką, obrywam. To mnie ratuje przed utratą zębów. No i oczywiście maska, pełna maska, pełnotwarzowa, która nie dość, że chroni mnie przed odpadanym urobkiem, który odpada, trocinami, pyłem, to jeszcze właśnie spełnia funkcję właśnie maski przeciwpyłowej. Co dalej? Muszę popracować nad właśnie podtrzymką. Mam tutaj tą swoją podtrzymkę jeszcze sprezentowaną kiedyś przez mojego subskrybenta.
Tylko że średnica tego trzonka nie pasuje do tej, która, znaczy do tej tokarki. Muszę tutaj troszeczkę przerobić, muszę coś pokombinować, żeby zwiększyć średnicę tego trzpienia. Ewentualnie coś jeszcze bym wymyślił, ponieważ na końcu dospawałbym jakiś taki w kształcie litery, znaczy od czoła kawałek jakiegoś metalu, który by powodował, że w takich wąskich elementach jak tutaj byłoby na końcu takie w kształcie litery T podtrzymka, którą mógłbym właśnie opierać, na której opierać mógłbym nóż w trakcie toczenia. Dobrze, rozgadałem się, ale to jest temat na inny filmik. Słuchajcie, tak jak mówię, uważam projekt toczenia tego za jeden z wielu udanych. Tak samo jak udało mi się wytoczyć do końca miskę, tą dużą, która się rozpadła. Tak samo to uwielbiam robić coś właśnie z odpadów. Tutaj macie kolejną miseczkę. Może nie będzie ona jakaś wyjściowa, ładna, fajna, ale to, co powtarzam zawsze, ona jest niepowtarzalna z tego względu, że drugiej takiej nie ma. Więc może ktoś kiedyś to doceni, może kiedyś to ktoś zauważy i będzie chciał posiadać kilka z moich tworów. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Kolejna miseczka, która no niestety rozpadła się w trakcie toczenia. No co mogę powiedzieć? Poklejona, czeka na swoją kolej, nie odpuszczę jej i będę chciał dokończyć. Jeszcze oczywiście na koniec kilka zbliżeń tegoż oto pięknego wazoniku. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, to moje gratulacje. A na zakończenie oczywiście dziękuję jeszcze raz wszystkim za wytrwałość i zapraszam do kolejnego projektu, w którym może to zobaczycie, jak kończę, może ewentualnie tamtą pękniętą miseczkę, a może cokolwiek innego. Słuchajcie, u mnie się nigdy nic nie powtarza, więc zawsze nowe wyzwanie, nowy kawałek drewna. Im bardziej nieforemny, tym większa moja radość. Więc serdecznie zapraszam na kolejny filmik. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.